Hejka, witajcie w moim drugim unboxingu, Jezu, jakie trudne słowo. <laughs> Dzisiaj otworzymy sobie trzy, to nie to akurat, trzy saszetki standardowo naklejek UEFA Champions League. Kupiłem cztery, ale niestety nie mogłem się powstrzymać i otworzyłem jedną saszetkę za kamerą. No ale trzy saszetki są w dalszym ciągu, saszetka 1, saszetka 2, saszetka 3. Co było w tej, co otworzyłem wcześniej? No był m.in. Wojciech Szczęsny i bodajże jeszcze jakiś piłkarz Juventusu, a może i wam pokażę go i powiem, zobaczymy, gdzie jest Juventus. Właśnie, też otwierałem saszetki za kamerą i trafiło mi się logo Champions League. Kiedyś jak zbiorę już bardziej pokaźną sumkę tych kart, to pokażę wam, naklejek, to pokażę wam, ile ich w sumie mam. Już nie wiem tak naprawdę, który mi piłkarz się tam trafił. Też. No dobrze, już nie będę. A, Diego Lopez chyba. A może w poprzednim. Już nie pamiętam. Już nie pamiętam, ale wiemy jedno, wiemy, że teraz będziemy otwierać trzy saszetki. Znowu będę gadał niepotrzebnie zbyt dużo. Otwieramy pierwszą saszetkę. Mam nadzieję, że trafi nam się coś w niej fajnego. W poprzedniej nie było żadnej świecącej karty. Kupiłem ją w tym samym kiosku, co udało mi się kupić te cztery bardzo fajne saszetki. Cztery albo trzy te fajne saszetki, gdzie był herb Realu i Barcelony. Nie wiem kto, na pewno Francuz. Na pewno Francuz. No i słuchajcie, jest historyczny moment, ponieważ mamy pierwszego piłkarza Austrii Wiedeń. Jest to Tomasz Jun. Jest to pierwszy piłkarz Austrii Wiedeń, jaki nam się w ogóle trafił. Olof Mellberg. Chyba gdzieś się inaczej indziej patrzył. Bronisław Iwanowicz.
Iwanowicz. Tak, Iwanowicz. I Lescott. A więc powiedzmy, że no i trochę będziecie widać teraz moje dłonie. Pierwsza saszetka w miarę udana, znaczy w miarę udana, no nie ma żadnej świecącej karty, ale nie ma powtórek, a powtórek mam na razie 5 i jest to, ja wam pokażę moje powtórki, jest to Szala, jest to Marquis, jest to Jordi Alba, jest to Raitoral, Boże, mam zawsze problemy z wymówieniem jego imienia. Raitoral. Druga saszetka. Już się nauczyłem je otwierać. O, i na początek bardzo ładnie Bastian Schweinsteiger i Dawid De Gea. Kolejny bramkarz, kolejny. Ten z Austrii Wiedeń to nie bramkarz, a to myślę, to się pomyliłem, ale bramkarz kolejny i tak do naszej kolekcji. Dobry strzał. No ale niestety powtórka również się zdarzyła. Thomas Delaney, ale to nie szkodzi. Jest za to Kevin Prince Boateng i Roman Hubnik. No i mam nadzieję, że teraz trafimy jakąś świecącą kartę. Poluję na te karty legendy z innych edycji Champions League. To jedna. Mam nadzieję, że w tej saszetce coś dobrego będzie. Na pewno coś dobrego już jest świeciak. I to mnie cieszy najbardziej, tylko jeszcze jaki. Jest tak. Lasse Schöne. O, i teraz słuchajcie, podłość rzeczy martwych, bo znowu trafił nam się ten zawodnik tego samego klubu. Znaczy, nie podłość, no okej, fajnie, że się trafił, ale jak otwierałem tyle saszetek, nie mogłem trafić żadnego. Teraz w końcu trafiłem już drugiego zawodnika. Herb Realu Sociedad. To jest pierwszy. Drugi to jest Edinson Cavani. I trzeci świeciak, słuchajcie, to jest część Pucharu.